Ale fajnie, że tyle już mamy, to mamy na zapas. Złom złożony głównie z tytanu. On też zajmuje cztery miejsca, ale zaraz go sobie przetworzymy na zwykły tytan. E, tak, za pomocą naszego fabrykatora. Mm, tutaj tytan razy cztery. O, pięknie. Dostaliśmy cztery tytany. E, I od razu, o, guma silikonowa jest nam potrzebna nawet w dwóch rzeczach. A, dwie od razu nam się stworzyły naraz, to fajnie. Zaraz sobie ten nóż stworzymy, survivalowy. O, narzędzie naprawcze możemy zrobić, bardzo fajnie. E, zobaczyłbym jeszcze najpierw może te butle, czy faktycznie da nam więcej tlenu. O.
New blueprint acquired.
Dostaliśmy też nowy schemat. Wysokopojemnościowa butla O dwa. Mieszanina O dwa, wysoce sprężone powietrze zdatne do oddychania. To potrzebujemy do tego... O, niezbyt dużo. Szkło, tytan i rudę srebra. No to chyba całkiem szybko to zdobędziemy. Dobra. E, o, jest założone już. I mamy w sumie siedemdziesiąt pięć sekund tlenu. Dobrze. W schematach co się nam pojawiło? Tak, ta butla. E, nie musisz przypinać jej. I co jeszcze? Aha, blat się nam pojawił, tak. To nowość. Mm. Okej. I nowe dane. Dane geologiczne. Porozrzucane szczątki. Analiza potwierdza, że szczątki te pochodzą z aurory. Zewnętrzna powierzchnia materiału ulega, uległa utlenieniu, sugerując, że została podgrzana do ponad tysiąca dwustu stopni Celsjusza. Zgadza się to z zaistniałą dezintegracją kadłuba podczas wejścia w atmosferę. Zbieranie nieuszkodzonych części statków Alterra jest zakazane według prawa etyki i zasad technicznych, jednakże z takich szczątków jak te można odzyskać tytan przy pomocy każdego fabrykatora Alterry. Dobra. No i lokalne formy życia, mięsożerne, stalker. Nasz pierwszy przeciwnik, pierwsza groźna ryba. O no, chociaż była jeszcze ta wybuchająca, ale stalker jest częstszy raczej do spotkania dla nas. Drapieżnik o opływowym kształcie, którego można spotykać w lasach wodorostów, gdzie czyha na ofiary wypływające z płycizn na żer. Stalker prawdopodobnie wypełnił swoją niszę ewolucyjną miliony lat temu, idealnie balansując między prędkością a rozmiarem i może być jednym z najstarszych gatunków na planecie. Stalker wydaje się przejawiać zainteresowanie depozytami tytanu, co powoduje wyostrzanie oraz nadwyrężanie zębów. Podobnie jak w przypadku wielu drapieżników, można chwilowo odciągnąć uwagę stalkerów, karmiąc zbliżające się głodne okazy.
Zęby. Zęby stalkera są niezwykle twarde i szybko rosną. Jego wydłużona szczęka może kąsać większych napastników z ogromną siłą nacisku, a jednocześnie jest wykorzystywana, by dopaść małych roślinożerców szukających schronienia wśród skał. Widzenie nocne. Warstwowa budowa siatkówki sugeruje przystosowanie do polowania w nocy. Płyty grzbietowe. Każda z płyt może poruszać się niezależnie, nadając zwierzęciu dużą zwrotność. Płetwy brzuszne. Długie i mocne. Dzięki nim stalker jest w stanie polować nawet na najszybszą zdobycz. Podsumowanie. Zęby stalkera mogą mieć zastosowanie w produkcji szkła emaliowanego. Tak, zęby stalkera musimy zdobywać, ale nie poprzez zabijanie stalkerów, tylko one muszą same zgubić swój ząb. E, poprzez właśnie e, gryzienie jakichś złomu. O, takiego złomu, jak znajdowaliśmy wcześniej. Um, dobra. To po stalkerze. Roślinożerne duże. Królimanta. Wodna roślinożerna forma życia. Królimanty prowadzą spokojne, samotne życie i z natury są ciekawskie. No ta akurat uciekała przed nami. Ich mięso jest silnie trujące, co sprawia, że interesuje się nimi niewiele drapieżników. Uszy. Podwójne, pomarańczowe wypustki wyrastające z głowy wyczuwają drgania w wodzie. Falujące skrzydła. Wyraźnie podobna metoda przemieszczania się do ziemskich mant. Genetyczny brak podobieństwa wskazuje jednak, że te dwa gatunki zupełnie niezależnie rozwinęły podobne rozwiązania adaptacyjne do otaczającego ich środowiska. Dowody wskazują na to, że duże oczy królimanty znajdujące się po obu stronach głowy są względnie niedawnymi adaptacjami. Prawdopodobnie istnieją pokrewne gatunki manty w innych środowiskach na planecie. Podsumowanie: nieszkodliwe i niejadalne. Tak, to nas nie będzie interesowało. Roślinożerne małe, łypacz. Rozwinięte... E, chwila, to w środku czytam. Zwinna ryba łowna, spotykana na płyciznach i będąca bogatym źródłem białka. Rozwinięte oczy osadzone po bokach głowy, zdolne do rozpoznawania barw nie tylko na płyciznach, ale również przy innych warunkach oświetlenia. Może zamknąć powieki, zapobiegając odbijaniu się światła od soczewek. Powoduje to, że łypacz jest prawie całkowicie niewidoczny dla nocnych drapieżników. Silne płetwy. Gatunek ten wyewoluował mocne płetwy, które umożliwiają szybkie przyspieszenie w stojącej wodzie i zdolność do wyskakiwania na kilka metrów ponad powierzchnię w celu uniknięcia pościgu. Dziób. Prawdo- najprawdopodobniej wykorzystywany do rozłupywania koralowców i twardszych roślin. Powiększona przestrzeń nosowa nie spełnia żadnej oczywistej funkcji, ale wydaje się być rozwinięta w celu wykrywania w wodzie jakiegoś konkretnego enzymu. Nic dotychczas poznanego na tej planecie nie wydaje odpowiedniej woni.
Kanaliki wyrzutowe. Kanaliki umiejscowione na tułowiu łypacza są połączone bezpośrednio z jego żołądkiem i skrzelami. Wydają się być zaprojektowane, aby wypychać ich zawartość na żądanie. Cel niejasny. Przystosowanie łypaczy do życia w płytkich wodach nie tłumaczy szeregu wykształconych cech, które na pierwszy rzut oka niczemu nie służą. Wydaje się, że zwierzę jest bardziej inteligentne od innych małych roślinożerców i mogłoby z łatwością przeżyć na większych głębokościach. Podsumowanie. Jadalny, wysokokaloryczny. Wymagane dalsze badania. Okej. No i flora. Mamy nasiona wodorostu. Może najpierw pnącze wodorostów. Gatunek wodorostu, który skupia się w gęstych lasach na płytkich, piaszczystych wodach. Długie korzenie przytwierdzają tę roślinę do podłoża, gdzie rośnie powoli ku powierzchni w pogoni za promieniami słonecznymi. Łodyga jest włóknista i bogata w żelazo, co czyni ją użyteczną jako pożywienie i materiał do fabrykacji tekstyliów. Podsumowanie. Istotny zasób obcego pochodzenia stosowany przy konstrukcjach i jako pożywienie. Dobra, i nasiona wodorostów. Dorosłe wodorosty, które przetrwały żer niewielkich roślinożerców, wytwarzają te bioluminescencyjne zlepki nasion. Mogą być one strącone przez prądy morskie lub zjedzone i później wydalone przez drapieżniki. Nasiono otoczone jest grubą olejowo-silikonową warstwą, która wsiąkłaby w dno morskie na wypadek rozkładu osłonki. To, to prawdopodobnie zapewnia substancje odżywcze, odżywcze sadzące na ubogim w światło słoneczne dnie morskim. Podsumowanie. Istotny zasób obcego pochodzenia stosowany przy konstrukcjach. No dobra. Fajnie. To kiedy ta aurora wybuchnie? Czekam cały czas na to. Miało być dwie godziny, a tutaj w tej grze to chyba już dwie godziny minęły. Hmm. No dobra. No to w takim razie... O, można, można odpiąć to? O, można. Stwórzmy sobie teraz nóż. Może najpierw nóż survivalowy.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. The knife remains the only exception.
Tak, nóż to jedyna rzecz, którą można tutaj zbudować jako broń. Będzie jeszcze ulepszony nóż, ale to nic więcej. No i narzędzie naprawcze tworzymy.
Dobra, mamy narzędzie naprawcze. E, to sobie też wywalimy w takim razie. E, no i co naprawimy? Naprawimy to. W taki łatwy sposób. Kabelki.
Life pod secondary systems online. Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
O, dostaliśmy dane geologiczne. Skan środowiska planety cztery pięć cztery sześć b. Mamy nową apteczkę. Możemy ją tu schować w sumie. Te łypacze zaraz sobie zjemy. Chyba. E, możemy też naprawić radio. Z radia też fajne informacje będą przychodzić. O, odtwórz. Co to za dźwięk?
Radio online. Broadcasting emergency distress signal.
Okej, nadaliśmy sygnał S O S. Ciekawe, czy ktoś go odbierze. Odtwórz wiadomość.
This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in nine, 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 nine hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
Mhm, czyli mamy na razie, na razie nasłuchiwać inne kapsuły. No ale zobaczmy, co tutaj dostaliśmy za informacje geologiczne. Skan środowiska planety. Wyniki. Planeta oceaniczna trzeciej kategorii. Atmosfera tlenowo-azotowa. O, o.
Emergency, a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state in T minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
No.
For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint database.
No, nieźle walnęło. Teraz dopiero jesteśmy w sumie w stanie w tym momencie dopiero się dostać tam na Aurorę. Dostaliśmy też ten skafander przeciwpromienny. Możliwość stworzenia go.
E, ale doczytajmy tutaj. Mm. Rozległa bioróżnorodność. Uwagi bezpieczeństwa. Może dawać schronienie drapieżnikom klasy lewiatańskiej. Niestety. Skażona woda z wysokim stężeniem nieznanej bakterii. Planeta poza obszarem Federacji. Ratunek mało prawdopodobny. Nie należy badać otoczenia bez zabezpieczenia w postaci specjalistycznego skafandra i aparatury ochronnej. Hmm. Dobra, i ekwipunek skafander przeciwpromienny. Ten skafander w pełni chroni przed skutkami promieniowania w czasie eksploracji lądowej, morskiej i kosmicznej. Poziom bezpieczeństwa do czterystu sievertów chyba na godzinę. S V jakieś, tak mi się wydaje. Kompatybilny ze wszystkimi funkcjami kombinezonu O S O. Wyprofilowany krój. Skafander przeciwpromienny, niezbędny środek zapobiegawczy w postapokaliptycznym świecie. Dobrze, no i ten skafander nam trafił też do schematów. Włóknista siarka i ołów jest potrzebny. Trochę dużo na ten moment. Mm. Tak, tutaj się pojawił ten skafander. Zróbmy sobie tego łypacza. I, i możemy zrobić ten smar może. Chcę zużyć te...
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Aha. Chcę zużyć ten, te zlepki, żeby nie zaśmiecały ekwipunku. Zróbmy jeszcze gumy trochę. Więcej smaru. I jeszcze trochę gumy. Jeszcze? Dobra, już. Co tutaj mamy? A, płetwy z dwóch gum silikonowych, zwiększające prędkość pływania.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden.
Okej. Dobra, no to sobie schowamy ten smar tutaj teraz. Bateria może się, nie wiem, przydać. Zobaczymy. E, zjedzmy sobie łypacza. Załóżmy sobie te płetwy. Aha, założyły się od razu. Hmm. I co byśmy tutaj chcieli? Jeszcze chcielibyśmy wodę. Bo wody nam teraz brakuje.
O, tak. O, bardzo szybko schodzi ta woda. Ja się tak cieszyłem, że mam jej dużo. To wcale nie tak dużo. Dobra, no to co, wypadałoby troszkę jeszcze poszukać różnych rzeczy. Weźmy ten nasz... O. Podnieść złom. Mm, możemy teraz zdobyć próbki korala stołowego. A właśnie, mógłbym jeszcze poustalać, co powinno być na jedynce. Gaśnica to nie. O, w ten sposób. Rozwalimy. Podnieść ze trzy może. Nie pamiętam, ile ich tam było potrzebnych. O, tutaj jest coś do zeskanowania. E, czemu nie mogę tej dwójki? Dobra. Koralurk, koralorurkowiec olbrzymi. Dobrze. Mm-hmm.
Oxygen.
Tak, tak, tlen. A co było jeszcze potrzebne do... Aha, chip. Mm. A do chipa i tego... Aha, złoto, miedziany przewód i ruda srebra. Ojej, gdzie to było do zdobycia? O, pęcherzówkę sobie zeskanujmy. Dobra, mamy pęcherzówkę zeskanowaną. Tu coś jest. Niebieska palma. Proszę bardzo. Wijoziele. Bierzemy wijoziele. Dowiemy się, co to takiego jest. No, tutaj gdzieś te gazonety też chyba pływały, czy nie? Bym sobie je zeskanował. Tak, to na razie nie widzę żadnych nowości chyba. Co to jest? A, to koral stołowy. Hmm. Tak, mam nadzieję, że nie wpadnę tutaj na coś, czego nie chcę widzieć na oczy. Najlepiej nigdy. Hmm. O, chyba, chyba słyszałem gazonata.
Oxygen.
No, szybko ten tlen tracimy. O, jest gazonat. Widzę cię. Gazonat.
Ale długi ten skan. A twoje kulki mogę też zeskanować? Daj swoje kulki. Mogę zbierać. Ała. Oj, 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 oj. Trochę oberwaliśmy. O!
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by five hundred percent. Data indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
Tak. Pływanie to nasz ulubiony trening. E, tutaj jest koralowiec mózgowaty i ta roślina wypuszcza z siebie tlen. Ja się tutaj uzupełniłem tlen. O, utnij pnącza nożem pnącza wodorostów nam proponują. Dobra, zobaczmy to. Chyba dostaliśmy faktycznie. Tak, próbka wodorostu. A, można to zjeść. Fajnie. O, widzę, że latarki nie zrobiliśmy. To by się nam przydało. To by się nam bardzo przydało. Bo teraz widać, że nic nie widać. Poza jakimiś rzeczami, które się świecą. E, o, jest tutaj kwarc. Kwarc sobie podniesiemy. Kwarc jest do szkła potrzebny.
thirty seconds.
No tak, trzydzieści sekund. No to, to dużo jest, ale możemy już się zacząć martwić. Dobra. Potrzebujemy więcej tych wychodni poznajdować wszystkich. No i też tam pułapkę bym chciał grawitacyjną i różne inne rzeczy, żeby sobie rybki tutaj zapewniać. Teraz chyba bardziej łypacze, bo mamo, mało mamy jedzenia. Hmm. O, tu jest więcej kwarcu. Ale nie, naprawdę chyba wrócimy sobie z latarką najpierw. Bo można i nocą też chodzić sobie, ale, ale bez latarki to ciężko. Chodź, bumerang. Też sobie ciebie zjemy. O, tutaj dostaliśmy po prawej stronie ekranu takie, taka ikonka wyskoczyła, to znaczy, że, że mamy wiadomość w radiu do odebrania. Chodź, łypacz. Dobrze. E, hmm. Zobaczmy może najpierw fabrykator. O, szkło możemy stworzyć. Bardzo dobrze. Do czegoś tam było potrzebne. Tak, do latarki było potrzebne przecież. O, mamy latarkę.
Dobra. Teraz tak. Chip wymaga, aha, złota i miedzianego przewodu i ruda srebra. No to chcę mieć jak najszybciej. Pęcherzówki przetworzymy na, na wodę. Myślę, że postaram się przynajmniej takie zapasy wody i jedzenia tworzyć poza nagraniem. A w trakcie nagrań będziemy raczej ciekawsze rzeczy robić. Ale jak to wyjdzie, to się jeszcze okaże. Um, dobra, zjedzmy sobie, no wypijmy wody, zjedzmy tego bumeranga. O i starego łypacza. Dobrze. Tutaj w tym schowku jeszcze odrzućmy te... A, złom też mamy. A, chwila, złom to sobie możemy przetworzyć akurat. Bo tytan to jest nam potrzebny. A, wodoszczelną szafkę można stworzyć. Już. Apteczka nowa się zrobiła. Dobra, otwórzmy wiadomość.
This is LifePod three, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency seaglide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. Three out.
Signal location uploaded to P D A.
Okej, dostaliśmy... O, kapsuła ratunkowa trzy, płycizna. Załoga zgłaszała uszkodzenie skutera seaglide. No to może tego Seaglide'a dałoby się nam tam stworzyć dzięki temu, więc może tam pójdziemy, bo seaglide pomoże nam się szybciej poruszać. Ale na pewno najpierw zapiszę, na wypadek gdybyśmy spotkali coś bardzo niefajnego na swojej drodze. Dobra, tutaj mamy te rzeczy. I sześć lokalnych form życia odkryliśmy. Roślinożerne duże gazonat. Powolna forma życia i jeden z większych roślinożerców na planecie. Będąc potencjalnie pokaźnym posiłkiem, gazonat chroni swoje terytorium, wydalając do otaczającej wody bańki z trującą i żrącą zawartością, zdolną rozpuścić nawet włókna syntetyczne. No, poczuliśmy na własnej skórze to. System filtracji. Gruba, niewrażliwa skóra i liczne warstwy skrzeli sprawiają, że ta istota jest odporna na szkodliwe zawiesiny kwasu, które produkuje. Gruczoł glonowy. Bulwiasty, podobny do worka, dodatek w tylnej części zwierzęcia. Wewnątrz gruczołu żyją luminescencyjne żółte glony, które wytwarzają trujący związek. Mięśnie brzucha mogą się kurczyć, powodując, że gruczoł glonowy wydziela związek do otaczającej wody.
Duże płetwy brzuszne, zdolne do potężnych ruchów poprzez wodę podczas poruszania się w małych stadach. Zachowanie. Gazonaty wydają się być z natury towarzyskie i mogą nawet wykorzystywać swoje wydzieliny w okresie godowym. Ich głośne nawoływania prawdopodobnie sygnalizują pobliskie zagrożenia lub źródła żywności. Podsumowanie. Zachować ostrożność. Kwaśne bańki można odzyskać i wykorzystać. Dobra, roślinożerne małe. Pęcherzówka. Ten niezwykły roślinożerca wydaje się bezbronny i nie wykazuje wielu podobieństw do innych form życia. Półprzepuszczalna membrana. Pęcherzówka jest w stanie przefiltrowywać powietrze i wodę morską do swojego organizmu poprzez unikalną membranę. Pozwala to jednocześnie usuwać i konsumować cząsteczki organiczne złapane w trakcie filtracji oraz regulować pływalność. Otwarte przewody naczyniowe mogą zmieniać kąt nachylenia, służą do wypompowywania wody i tym samym dają niewielką, kierowalną siłę napędową umożliwiającą poruszanie się. Wielce nieświadoma zagrożeń i praktycznie nieruchoma w nocy. Jej jedyny zidentyfikowany mechanizm obronny to budowa. Ryba składa się w prawie w całości z wody, powietrza i chrząstki. Podsumowanie. Jadalna. Tlen może być pozyskany z pęcherza i dodany do zapasu butli w trakcie spożycia. Membrana może być zastosowana jako naturalny filtr wody. Dobra. Flora. Morze. Niebieska palma. Niebieska palma jest powszechnie występującą rośliną wodną, która najlepiej czuje się w płytszych wodach o dużej ekspozycji na światło słoneczne. Długie plechy przechwytują światło, zanim zdoła, zdoła ono dotrzeć do mniejszej flory dna morskiego. I wijoziele, o, nie ma zdjęcia dla wijoziela. Dobrze przystosowana zarówno do płytkich wód, jak i systemów jaskiniowych roślina ta żyje w symbiozie z gatunkiem koralowców, który rośnie u jej podstawy.